Nasze miejsce jest w polskiej armii. Musimy walczyć o Polskę. O jaką Polskę chcesz walczyć? O jaką Polskę? Przecież Polska jest tylko jedna.
Rząd zwołał specjalne posiedzenie. Belgijscy rolnicy dołączają do europejskiego protestu rolników. Nie będzie limitów w imporcie ukraińskiego zboża do Polski. Protestujący rolnicy przygotowywali się do otoczenia Paryża barykadami, które już drugi dzień utrudniały ruch uliczny we wtorek, wykorzystując setki ociężałych ciągników i sterty bel siana do blokowania autostrad prowadzących do stolicy Francji, aby wywrzeć presję na rząd w sprawie przyszłości ich przemysłu, którym wstrząsnęła wojna na Ukrainie. Blokada głównych arterii komunikacyjnych wokół Paryża, gospodarza letnich Igrzysk Olimpijskich za sześć miesięcy, i protesty w innych częściach Francji zapowiadają kolejny trudny tydzień dla nowego premiera Gabriela Attala. Oczekiwano, że rząd Attala ogłosi nowe rozwiązania we wtorek po rozmowach ze związkami zawodowymi rolników, po tym jak ujawnione w zeszłym tygodniu środki prorolnicze nie spełniły ich żądań, zgodnie z którymi produkcja żywności powinna być bardziej lukratywna, łatwiejsza i bardziej sprawiedliwa. W poniedziałek rolnicy wysłali konwoje traktorów, przyczep, a nawet dudniących żniwiarzy w ramach, jak to określili, oblężenia Paryża, aby uzyskać więcej ustępstw. Niektórzy protestujący przybyli z zapasami żywności, wody i namiotami, aby zatrzymać się na barykadach, jeśli rząd nie wyrazi zgody na ustępstwa. Przybyliśmy, aby bronić francuskiego rolnictwa, powiedział Christophe Rossignol, rolnik zajmujący się ekologicznymi sadami i innymi uprawami. Ciągniki na barykadzie na wschód od Paryża stały zaparkowane tak, że na widoku utworzyły coś, co wyglądało jak kłos pszenicy z powietrza. Przechodzimy od kryzysu do kryzysu, powiedział Rossignol. Niektóre pojazdy miały plakaty z napisami „Bez rolników nie ma żywności” oraz „Koniec nas oznaczałby dla was głód”. Barykady uwydatniły luki w możliwościach gospodarczych i społecznych pomiędzy miastem a wsią we Francji. Protestujący powiedzieli, że czuli się ignorowani przez ministrów rządu, których oskarżali o rzadkie odwiedzanie gospodarstw. Zgodnie z zapowiedziami rządu zostało rozmieszczonych piętnaście tysięcy funkcjonariuszy policji, głównie w regionie paryskim, aby powstrzymali protestujących przedostających się do stolicy. Oficerowie i pojazdy opancerzone stacjonowały także w paryskim centrum zaopatrzenia w świeżą żywność, czyli na targu Rungis. Władze drogowe regionu paryskiego zgłosiły blokady na autostradzie A jeden, na północ od głównego międzynarodowego lotniska miasta, na autostradzie A cztery w pobliżu parku tematycznego Disneyland, na wschód od stolicy oraz na innych zwykle ruchliwych autostradach. Naszym celem nie jest przeszkadzanie ani rujnowanie życia Francuzów, powiedział w telewizji Arnaud Rousseau, przewodniczący wpływowego Związku Rolniczego. Naszym celem jest wywarcie presji na rząd, aby szybko znalazł rozwiązania wyjścia z kryzysu.
Ruch we Francji jest kolejnym przejawem światowego kryzysu żywnościowego, zaostrzonego przez niemal dwuletnią wojnę Rosji na pełną skalę z Ukrainą, głównym producentem żywności. Francuscy rolnicy twierdzą, że wyższe ceny nawozów, energii i innych środków produkcji potrzebnych do uprawy roślin i karmienia zwierząt gospodarskich pożerają ich dochody. Protestujący argumentują również, że masowo dotowany sektor rolny we Francji jest nadmiernie regulowany i szkodzi importowi żywności z krajów, w których producenci rolni borykają się z niższymi kosztami i mniejszymi ograniczeniami. Rousseau podał jako przykład ukraińskich producentów cukru, twierdząc, że ich gwałtownie rosnący eksport do Europy od czasu inwazji Rosji w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest nie do utrzymania dla europejskich odpowiedników. Taksówkarze zgłaszający inne skargi również zorganizowali w poniedziałek protesty dotyczące powolnej jazdy, co pogłębiło chaos w ruchu drogowym w rejonie Paryża i innych częściach kraju. Władze zaleciły, aby użytkownicy dróg, jeśli to możliwe, przerzucili się na transport publiczny. Gdy stało się jasne, że rolnicy planują otoczyć miasto, prezydent Francji Emmanuel Macron odbył kryzysowe spotkanie z kluczowymi ministrami w sprawie tak zwanej operacji Oblężenie Paryża. Rzeczniczka rządu Prisca Thévenot powiedziała, że oświadczenia zostaną ogłoszone we wtorek. Cały rząd i prezydent są zmobilizowani, dodała. Pierwszy pożar na autostradzie zgłoszono krótko przed godziną czternastą, kiedy trzydzieści ciągników zablokowało w obu kierunkach autostradę A cztery na wschód od Paryża. Niedługo potem autostrada A trzynaście na północny zachód od Paryża w kierunku stolicy została zablokowana. Zgłoszono, że traktory blokowały inne główne trasy do i z miasta, zmuszając kierowców do korzystania z coraz bardziej zatłoczonych bocznych dróg. Do poniedziałkowego wieczoru na autostradach utworzyły się korki o długości stu pięćdziesięciu sześciu kilometrów. Krajowa Federacja Transportu Drogowego potwierdziła, że blokady wpłynęły na dostawy, ale było zbyt wcześnie, aby określić ilościowo wpływ. Podkreśliła znaczenie ochrony przewoźników i ich towarów, a także prawa do przemieszczania się. Także rolnicy w Belgii zdecydowali się zablokować kilka dróg w kraju. Podobnie jak ich koleżanki i koledzy z innych krajów, belgijscy rolnicy wyrazili swój sprzeciw wobec surowych nowych norm środowiskowych wprowadzanych przez Unię Europejską oraz malejących dochodów. W miejscowości Huizingen rolnicy zorganizowali protesty, które doprowadziły do zablokowania obwodnicy Brukseli. Skutki tego protestu odczuwalne były również na mniejszych drogach, gdzie kierowcy napotykali utrudnienia, starając się znaleźć alternatywne trasy dojazdu do pracy w Brukseli.
W Walonii rolnicy zdecydowali się zablokować autostrady w kierunku Luksemburga, tworząc kolejne utrudnienia dla kierowców. Dodatkowo autostrada E dziewiętnaście była niedostępna w Nivelles dla osób zmierzających w kierunku Francji. Początkowo planowano zakończenie protestów po porannym szczycie komunikacyjnym, jednak nie wszędzie udało się to zrealizować. Rolnicy utrzymali blokadę na autostradzie E czterysta jedenaście w Dossul, co przyczyniło się do dalszych trudności dla podróżujących. Protesty zainicjowane przez rolników z Walonii rozpoczęły się w niedzielę rano, gdy setki traktorów zjawiły się z jednoznacznym celem: przekazanie ważnych komunikatów decydentom na poziomie walijskim, federalnym i europejskim, aby zasygnalizować, że obecny kierunek nie jest akceptowalny. Podobnie jak ich odpowiednicy we Francji i Niemczech, belgijscy rolnicy wyrażają swoje niezadowolenie wobec surowych przepisów Unii Europejskiej dotyczących ochrony środowiska. Ich postulaty obejmują konieczność większych inwestycji na rzecz klimatu i ochrony środowiska. Rolnicy wyrażają swoje niezadowolenie z narastających kosztów związanych z nowymi regulacjami. Zdaniem protestujących, koszty produkcji rolniczej rosną, podczas gdy ceny, jakie otrzymują za swoje produkty, nie nadążają za tą tendencją. W rezultacie wielu rolników uważa, że ich praca staje się coraz mniej opłacalna. Wnoszą oni o uwzględnienie tych kwestii i poszukiwanie równowagi pomiędzy ochroną środowiska a zrównoważonym utrzymaniem dochodów rolniczych. Rolnicy z Flandrii rozpoczęli protesty w Saint-Truiden i Turnhout już w niedzielę. W Turnhout osiemdziesiąt traktorów zebrało się na placu targowym, gdzie symbolicznie podpalono szubienicę. Głównym celem tego protestu jest sprzeciw wobec planu azotowego rządu Flandrii, wprowadzającego nowe restrykcje dla rolników. Jednak uczestnicy protestu podkreślają, że ich niezadowolenie dotyczy także szerszych kwestii. Protesty rolników nabierają na sile i rozszerzają się na obszarze całej Europy. W międzyczasie w Brukseli pojawiają się opinie, które określają rolników jako buntowników i osoby prowadzące działania przewrotowe. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen zauważa narastające nieporozumienia i zwiększające się różnice zdań w sektorze rolnictwa. Rolnicy we Francji, Niemczech, Holandii, Litwie, Polsce i Rumunii wyrażają swój sprzeciw z różnych powodów. W większości przypadków protestują przeciwko rosnącym kosztom produkcji, wynikającym z konieczności spełnienia wymagań dotyczących emisji dwutlenku węgla, cen paliw, inflacji oraz importu zboża z Ukrainy do Unii, związanej z konfliktem w Rosji. W rezultacie wielu rolników zdecydowało się blokować drogi, co skutkowało zakłóceniami w transporcie na terenie Europy.
Bruksela uważa, że protesty rolników wspierają skrajnie prawicowe partie w kilku krajach Unii, które starają się zyskać przewagę przed czerwcowymi wyborami do Parlamentu Europejskiego. Jednakże w odniesieniu do Polski von der Leyen nie diagnozuje trafnie sytuacji. Protest polskich rolników, który miał miejsce dwudziestego czwartego stycznia, był inicjatywą, która przekraczała podziały polityczne. Głównym celem był sprzeciw wobec propozycji Komisji Europejskiej. Profesor Peter Strohschneider, przewodniczący Komisji do Spraw Przyszłości Rolnictwa Niemieckiego Rządu Federalnego, twierdzi, że zamieszanie wywołane przez rolników dotyczy nie tylko kosztów związanych z przeciwdziałaniem zmianom klimatycznym, ale także innowacji technologicznych, takich jak genetycznie modyfikowane uprawy rolnicze. Sytuacja jest również związana z geopolitycznymi konfliktami interesów oraz rywalizacją gospodarczą. Te konflikty są widoczne podczas protestów rolników w różnych krajach europejskich. Po wystąpieniach rolników w kilku krajach Ursula von der Leyen uznała, że sytuacja wymaga poprawy. Zdaniem przewodniczącej Komisji Europejskiej jedynym sposobem na osiągnięcie tego celu jest otwarty dialog. Dlatego von der Leyen wezwała do rozpoczęcia strategicznego dialogu, mającego na celu rozważenie skarg rolników związanych z zieloną transformacją.
Przecież Polska jest tylko jedna.
Jak się przemyca ukraińskie zboże do Polski? Otóż po cichutku podstawia się cały pociąg w Koszalinie, który jest przeładowywany na tiry i podwożony do młynów Stoisław nieopodal. Tak, żeby ktoś przypadkiem nie widział pociągu ukraińskiego zboża prosto w Stoisławiu. Więc na polskich samochodach ukraińskie zboże jest dowożone, by nie budziło.
Teraz kwestia polskiego złota. Cieszymy się, że mamy prawie, triumfalnie o tym oznajmiał prezes Adam Glapiński, że mamy złota prawie na dziewięćdziesiąt dwa miliardy złotych. Tam jest dziewięćdziesiąt jeden przecinek dziewięć. Tak? Tylko mało kto informuje Państwa o tym, że już nie wolno tego złota ruszyć bez zgody kierownictwa Europejskiego Banku Centralnego we Frankfurcie nad Menem, a gdzieżby się miał znajdować. I tu zobaczcie, bo tutaj pokażę Państwu paragraf traktatu podpisanego przez panów Kaczyńskich, traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej. Otóż artykuł sto dwudziesty siódmy traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej, zobaczcie, mówi, że zadaniem Europejskiego Banku Centralnego, tego niemieckiego, jest utrzymywanie i zarządzanie oficjalnymi rezerwami walutowymi państw członkowskich. Taką oficjalną rezerwą jest zapas złota. A więc tak naprawdę polskie złoto warte dziewięćdziesiąt dwa miliardy złotych jest zarządzane przez niemiecki bank. Gdybyśmy chcieli to ruszyć, to będziemy się pytać Niemców. A jak Tusk wprowadzi nam euro, to nie będziemy już w ogóle nikogo się pytać, bo Niemcy będą robić, co będą chcieli. Niemcy z Europejskiego Banku Centralnego we Frankfurcie nad Menem. Ten rządzi Europą, gdzie znajduje się bank centralny, a nie ten, kto pełni jakiś tam dekoracyjny.
Do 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 de do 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 e o Do e o e o e da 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 da.
Tysięcy uzbrojonych po zęby obywateli Stanów Zjednoczonych ruszyło na granicę z Meksykiem. Teksańska Gwardia Narodowa ściąga ciężki sprzęt w obawie przed zapowiedzianą interwencją armii U S A, która pierwszy raz w nowożytnej historii Stanów Zjednoczonych może zostać użyta przeciwko swoim własnym rodakom. Za gubernatorem Teksasu wstawiło się aż dwudziestu pięciu gubernatorów innych stanów, okazując mu nie tylko swoje poparcie, ale i deklarując gotowość wysłania własnych oddziałów Gwardii Narodowej, powodując tym samym ogromny wyłom w spójności państwa amerykańskiego i doprowadzając U S A nawet na skraj.